Cześć kochani, dzień dobry, witam Was w nowym vlogu. Co prawda nie wiem, co z tego vloga wyjdzie, mamy oczywiście już popołudnie. Ja mm, przez to, słuchajcie, że no niestety znowu jestem e, psychicznie bardzo, mm, nie wiem nawet jak to nazwać, no nie czuję się najlepiej, tak? Em, przez to, wiecie co, dni mi po prostu przeciekają przez palce, nie mogę w nocy spać, co przekłada się na to, że wstaję bardzo późno i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Po prostu nie mogę się, wiecie co, z niczym ogarnąć. No, budzę się, wiecie co, jak już w końcu uda mi się zasnąć, to jest mniej więcej trzecia nad ranem. Tak budzę się, słuchajcie, nie wiem, o dziewiątej, dziewiątej z minutami. Um, ale nie jestem w stanie od razu wstać. Um, <clears throat> tak jak dzisiaj obudziłam się i po prostu łzy mi, słuchajcie, same leciały z, z oczu. No, bywa i tak. Niestety. Jak już nieraz mówiłam, moja, moja choroba, moje, mo, moje choroby są bardzo zdradliwi, zdradliwymi chorobami, bo to nie jest, wiecie, zwykły smutek, że z jakiegoś powodu mi jest przykro, tylko um, no to jest generalnie, wiecie, uczucie pustki, uczucie bycia winnym, winnym wszystkiemu, co się, co się dzieje dookoła. Odczucie takiego, wiecie, odizolowania i w ogóle, w ogóle. Ja wiem, że tak jak jedna z Was kiedyś napisała komentarz, że zdrowy człowiek tego nie zrozumie i ja sobie zdaję z tego sprawę, mój lekarz zresztą też tak powtarza, Boże, Szyrydi, daj mi żyć. Ach, nie, to Florentina. Um, wczoraj miałam na przykład taki dzień, słuchajcie, że jedyne co robiłam, to wyszłam z Milanem trzy razy w ciągu dnia na spacer. Ani nie gotowałam, ani nie mogłam zjeść, ani nie miałam w ogóle siły na cokolwiek, słuchajcie, nawet nie miałam siły na to, żeby po prostu pójść się wykąpać. I no niestety, no, no, no takie, takie aktualnie mam dni, taki mam aktualnie e, czas, po prostu znowu, wiecie, za dużo stresu, za dużo problemów. Ja wiem, że dla wielu z Was może się wydawać, że jaki ja tam stres mam, przecież ja mam spokojne życie, przecież to, przecież tamto, bo, bo widzicie tylko no to, co widzicie, tak? A ja czasem sobie myślę, Boże, wiecie co, mi by się przydała taka e, kamerka GoPro, żebym mogła was chociaż jeden taki dzień ze sobą zabrać, żebyście zobaczyli, ile ja nerwów zjadam codziennie, ile ja się stresuję i, i, i w ogóle, w ogóle.
Zresztą w wypisie na przykład z rehabilitacji jest napisane, że w dzień przyjęcia do kliniki e, to ja już było widać i było czuć, że jestem taka, tam jest napisane mm, sehr angespannt. Angespannt to jest taka, taka spięta, wiecie, taka, taka zestresowana i zresztą ja wiem, że jak wyszłam z rehabilitacji, to wam mówiłam, że nawet do mnie sprzedawczynie w sklepie w Pennym, w supermarkecie mówiły, że właśnie wyglądam na taką spiętą, zestresowaną i w ogóle. No i no niestety znowu to wszystko wróciło i plus fakt tego, co wam mówiłam w ostatnim vlogu wieczorem, że jak zobaczyłam to wideo, to tak jak wam mówiłam, każda myśl o Janie od razu wywołuje we mnie panikę i, i zaczynam źle się czuć. I tak też wczoraj było, wiecie co, że przepłakałam praktycznie cały dzień. Wybaczcie. Dobra, trzeba szybko się zająć czymś innym. Wiecie co, muszę dzisiaj pamiętać o tym, żeby zamówić sobie kolejny y, szampon z Selsun Blue, ten Medik eight, ten, ten czerwony, bo mój już jest ostro na wykończeniu, on co prawda mi jeszcze na jakiś czas wystarczy, e, ale no myślę, że spokojnie jeszcze na dwa tygodnie mi wystarczy, ale no już chciałabym mieć, wiecie, koniecznie następny po prostu na zapasie, żeby móc go w razie czego od razu zacząć używać. W sensie ja go używam na przemian z innymi szamponami. I powiem Wam, że właśnie w jednym z poprzednich vlogów Wam wspominałam, że znowu w niedzielę olejowałam włosy i no w niedzielę, przepraszam, Wam wspominałam, że olejowałam włosy i um, myłam dwa czy trzy razy głowę tym szamponem z kolei nawilżającym. Nie, raz myłam tym Medik eight, a raz myłam tym nawilżającym, tymi oba z Selsun Blue i nie domyłam oleju, także doszłam do wniosku, bo wiecie, gdzieś tam czytałam, że nie powinno się używać ich codziennie, później gdzieś tam przeczytałam z kolei u producenta, że spokojnie można je codziennie używać. No faktem jest, że nie są najwyraźniej zbyt agresywne, dlatego że nie domyły mi tego oleju, a ja nie miałam nie wiadomo ile oleju na głowie. Następnego dnia wzięłam po prostu szampon z Baby Dream Baby Dream? Baby Love? Baby Dream. Tak. <laughs> Wiecie co, ja mam zawsze problem, bo Baby Dream jest w Rossmannie, a Baby Love jest w D M-ie i ten z Baby Love w ogóle strasznie źle na mnie zadziałał, wywołał u mnie nawrót łuszczycy, wtedy straszny wysyp łuszczycy. A z kolei ten z Baby Dream z Rossmanna działa idealnie. No i właśnie nim umyłam dwa razy głowę następnego dnia i słuchajcie, zero, wszystko zeszło. Także ten jest dużo bardziej agresywny. Ja go też co prawda używam normalnie na co dzień, bo wiecie, ja myję codziennie głowę. Codziennie prostuję, codziennie suszę i tak dalej, dlatego moje włosy są w takim stanie, w jakim są. I jak tak powiem Wam, że widziałam te filmiki nawet bodaj, bodajże sprzed roku, sprzed dwóch, to ja jeszcze dużo więcej włosów miałam. E, natomiast no, no nie wiem, no mi bardzo zaczęły wypadać włosy, e, wiecie, wyniki krwi moje też nie są najlepsze, więc to pewnie ma też coś z tym wspólnego, no hormonalnie ze względu na tarczycę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, e, zaraz muszę szybko lecieć z Miluniem, e, po czym będę się zbierać do Drezna, bo mam dzisiaj e, rozmowę w sprawie pracy. Na razie Wam nic nie będę mówić, bo nie wiadomo, czy z tego coś wyjdzie. Jeżeli będę wiedzieć, że wyjdzie, że są jakieś szanse czy tego, to wtedy Wam opowiem. Najwyżej po, po spotkaniu. Ale na razie to e, nie ma, nie ma sensu e, zaprzątać sobie i Wam e, głowy tym. Wiecie co? Zanim jeszcze się rozłączę, muszę Wam powiedzieć. Ja mam dzisiaj na policzkach ten róż z Essence, to była limitowana edycja um, Got a Crush on Apricots Baked Highlighter. No niby highlighter, no to nie jest highlighter. Się przybliżę Wam bardziej, widzicie? To różowe, takie peachy, to, no to tutaj to jest highlighter, ale tutaj to e, nie jest highlighter. E, ja to bardziej... <laughs> No, to było bardzo inteligentne. Ja to, słuchajcie, właśnie użyłam w formie różu. Ile tutaj jest pojemności? dziesięć i pół gram, to jest, wiecie, wypiekane, to ja pewnie w życiu bym tego nie zużyła. No chyba, żebym używała przez cały rok tylko tego, a takiej opcji nie ma. Ale bardzo delikatny, więc musiałam naprawdę wiele razy nakładać. Natomiast zapach. Boże, słuchajcie, jak to pachnie nektarynką, nie brzoskwinią, nektarynką. Świeżą, soczystą nektarynką. To jest szok. To jest szok. I tak Wam naprawdę powiem, że no tego już nie dostaniecie, no chyba, że gdzieś tam na vintage czy coś. Um, I powiem Wam, że z tego pojemnika to już tutaj mało rzeczy zostało. I tak naprawdę do tej pory wszystko z powrotem schowałam do toaletki, co używałam. I doszłam do wniosku, że zatrzymuję, że będę używać. Także Czasem jednak warto te rzeczy z powrotem przetestować po jakimś czasie. No dzisiaj tradycyjnie na twarzy mam e, Origins, ale powiem Wam, że on już mi się kończy i ja tak podejrzewam, że jeszcze, nie wiem, jakbym przez dwa tygodnie go używała codziennie, no to, to się, to się mi e, skończy stety, niestety. No i wtedy, wiecie, wrócę z powrotem do tego, ten wykończę i będę następne używać. No, dobra, słuchajcie, ja lecę z Milanem, wrócę do Was, jak będę już z powrotem w domu. Słuchajcie, właśnie weszłam do domu, siedemnasta trzydzieści cztery. Byłabym dużo wcześniej, gdyby nie fakt, że wiecie, to było spotkanie, w, można powiedzieć, pod centrum handlowym. I no ja tam weszłam jeszcze do D M. Chciałam kupić jedną tą nową maskę, którą tak byłam zachwycona, ale niestety nie było, więc kupiłam co innego. Nie kupiłam dużo, kupiłam dosłownie kilka rzeczy, ale ładnie ten różorozświetlacz wygląda. W każdym razie, e, odnośnie pracy, jutro na wieczór e, mam dostać, znaczy ma, ma mi ta osoba dać znać, czy, czy dostanę tą pracę, czy nie. Powiem Wam szczerze, że chciałabym, bo bardzo dobrze płacą e, i jest dużo też urlopu i generalnie wydaje się być fajna praca, no ale jak mówię, jeżeli, jeżeli ją dostanę, to Wam powiem, jeżeli nie, no to, no to niestety nie. No ale mówiłam, że kupiłam e, dosłownie kilka dupereli, więc dla Milusia smaczki, zresztą zaraz muszę z nim szybko <clears throat> wyjść. E, wzięłam te dwie maski, to są też jedne z tych nowszych. Ja już ją kilka razy miałam. Jestem nią zachwycona, dlatego wzięłam od razu dwie. E, I jeszcze jedna kosmetyczna rzecz, którą wzięłam, słuchajcie, to jest ym, filtr w sprayu. Bardzo malutka pojemność, bo zaledwie pięćdziesiąt mililitrów, to bardziej, wiecie, taka podróżna. Natomiast no tak mi jakoś się fajnie używało to z Garniera, że stwierdziłam, że wezmę. Wcale tanie nie było, trzy, niecałe trzy i pół euro, więc no, ale przetestować można, to jest Stranded Up. No i na sam koniec <clears throat> oczywiście dwie moje białe czekolady z Koawach, ale też wyszła jakaś nowość i ta jest dużo droższa, słuchajcie, aż o dwadzieścia centów. Wzięłam jedną na spróbowanie, to jest też czekolada z karmelem, więc zobaczymy, jak będzie smakować. Czekajcie, idziemy zobaczyć, co on robi. Maltretujesz twoją kosteczkę? Och Jezus, Jezus, kosteczkę maltretujesz? O Boziu, Boziu. Śmierć.
Pyszne? Takie pyszne? Idziemy zaraz na siura, tylko się matka przebierze, nie? Psiul, idziemy na siurka? Halo? Patrzcie. Zostaje zignorowana na rzecz kosteczki. Tak to już niestety bywa. O, co jest fajne, że mogłabym ze sobą Milana brać do pracy, w sensie ja bym go w większości czasu i tak zostawiała w domu, ale gdyby na przykład Matias się nie mógł nim zająć i tak dalej, no to mam, miałabym tą opcję, że mogłabym wziąć Milana ze sobą do pracy i powiem Wam, że to no bardzo by mi też dużo ułatwiło. No ale nic, dobra, słuchajcie, ja idę e, te rzeczy pochować i, i co? Przebrać się, lecę z Milanem. Jak wrócę, to zabieram się też za gotowanie, bo ja dzisiaj jako tako śniadania nawet nie jadłam, e, <laughs> więc no przydałoby się w końcu coś e, wszamać. Powiem Wam, że dzisiaj moje włosy jakoś ładnie wyglądają, nie wiem, mam takie wrażenie, jak patrzę w podgląd, jakoś mi się dzisiaj podobają. No ale umyłam dzisiaj... Czym ja myłam? Selsun Blue, y, tym Medicated, czyli tym czerwonym, z tym czerwonym paskiem i jako odżywkę... Aha, już wiem, dlaczego te włosy tak wyglądają, bo jako odżywkę nałożyłam moją odżywkę z Joptą, y, Orientalny Ogród, chyba tak. Także no uwielbiam tą odżywkę, ona zawsze sprawia, że moje włosy ładnie wyglądają. Nieskromnie mówiąc. <laughs> Dobra, to później. Słuchajcie, jedzonko gotowe. Ja sobie nałożyłam porcję, no bo wiadomo, jestem trochę głodna, aczkolwiek w międzyczasie, wiecie co, zjadłam też jogurt, bo już nie wytrzymałam. E, czy właściwie no tą, tą, tą no niby maślankę jogurtową, coś, coś takiego. No wiecie to, co kupowałam, co kupuję za każdym razem w holu. No a tutaj mam resztę patelni, słuchajcie, no i tym sposobem mam jedzenie na spokojnie dwa dni, nie licząc dnia dzisiejszego, czyli jutro i pojutrze. E, święty spokój, nie będę <laughs> musiała gotować. Co my mamy dzisiaj? Czwartek. No pewnie w sobotę na wieczór dopiero będę coś, albo w niedzielę generalnie coś gotować. Dobra, ja zabieram się za jedzenie. Jak zjem, bo w międzyczasie jeszcze, wiecie, obrabiam filmik, więc jak zjem, obrobię filmik, wyjdę z Milanem, to do Was wrócę. Oczywiście jest już znowu w miarę późno, powiem Wam szczerze, bo mamy godzinę dwudziestą pierwszą trzydzieści. Ja wróciłam z Milanem jakieś, nie wiem, z czterdzieści minut temu do domu, tak pi razy drzwi. Mm, I postanowiłam, że skoro jutro i tak będę siedzieć w domu, no to mogę sobie wyprać pędzle. To nie jest tak, że ja pędzli nie mam, bo pędzli to ja mam od groma i jeszcze ciut, ciut. Tylko jak widzicie, wyjątkowo miałam dużo pędzli do twarzy, no to dlatego, że wiecie, testowałam ostatnio jeszcze raz te rzeczy, czy już część tych, tej kolorówki, którą z powrotem tam wrzuciłam do tego koszyka, żeby zastanowić się, czy może jednak zatrzymam, czy nie. <laughs> Podejrzewam, że wszystko zatrzymam. No ale przez to właśnie, że testowałam, no to um, To też używałam za każdym razem jakiś inny pędzel w większości. No i przez to się po prostu tych pędzli do twarzy trochę nazbierało. Powiedzcie mi, czym wy myjecie pędzle? Jesteście team mydełko, czy jesteście team um, olejek? Dlatego, że ja na przykład ten pędzel, słuchajcie, muszę faktycznie myć tym olejkiem z Isany. Um, jako, że gąbki ja już piorę tylko i wyłącznie w pralce, bo wtedy jestem pewniejsza, że są naprawdę czyste, to, um, to jeżeli chodzi o pędzle, no to pędzle myję faktycznie mydełkiem, ale pędzle, które używam do kremowych produktów, no to z reguły muszę domywać właśnie olejkiem, pomimo że ja tego nie lubię, dlatego że jak wiecie bądź nie wiecie, nie powinno się pędzli myć olejkiem, dlatego że one, olejek rozkleja klej po prostu tutaj w tych skówkach i przez to szybciej niszczą się pędzle. To nie znaczy, że jak raz, dwa, trzy, pięć umyjecie yy, pędzel olejkiem, to od razu się rozklei, ale po jakimś czasie przy regularnym stosowaniu niestety tak się może wydarzyć. Dlatego, no jak mówię, ja tylko pędzle um, po kremowych produktach e, myję właśnie olejkiem, no bo z reguły ciężko jest je po prostu e, zwykłym mydłem mi um, domyć. Swoją drogą, a propos mydła, wiecie co? Jak byłam w D M-ie, widziałam, że Treaclemoon wypuścił mydła do rąk. Pink Pomelo bardzo ładnie pachnie. I jeszcze jakaś marka, kurczę, Sagrotan chyba. Wypuścili też żelowe mydła do dłoni, chyba dwa rodzaje, przynajmniej dwa były w tym D M-ie. Ale kurde, trzy dziewięćdziesiąt pięć, no chyba ich pogniotło coś trochę, słuchajcie. No bez przesady, ile? Niedługo jeszcze i będzie dziesięć euro kosztować mydło do rąk. No, no przecież to jest tylko mydło do rąk, tak? Więc tam były dwa rodzaje, wiecie co? Mięta, zielona herbata chyba z miętą. W każdym bądź razie taki cytrusowy zapach miała, bardzo, bardzo ładny. Ten zapach mi coś przypominał. Teraz, teraz nie wpadnę na to, co to mi przypominało, ale jakiś zapach taki cytrusowy, który znam, taki bardziej cytrusowo-cukierkowy bym powiedziała wręcz. I drugi było coś kwiatowego, ale już teraz nie pamiętam co. Ja nie nagrywałam, więc Wam niczego nie, nie, nie mogę pokazać. Um, ale no powiem Wam, że, że interesowały <laughs> mnie, chociaż to tylko mydła do rąk. Um, no ale bez przesady. Te z Treaclemoon chyba dwa dziewięćdziesiąt pięć kosztowały, a te z Sagrotana trzy dziewięćdziesiąt pięć, jeżeli dobrze pamiętam. Także no, nie no, bez przesady. Jeżeli mogę kupić, nie wiem, z Balea za sześćdziesiąt pięć czy tam siedemdziesiąt centów, no to, no to jednak e, wolę takie kupić. Z Isany staram się mydeł nie kupować, bo ja już Wam nieraz mówiłam, że mi mydła z Isany niestety dłonie mocno przesuszają.
Także dylematy, dylematy. No wiecie, z braku laku to i kupię z Isany, tak? Um, ale no wolę po prostu nie. Ja idę teraz te pędzle e, rozłożyć, żeby sobie schły, bo do jutra na pewno nie wszystkie wyschną. W ogóle to otworzyłam okno w sypialni, wiecie co, bo się troszeczkę ochłodziło i po prostu będzie mi przyjemniej położyć się spać. I zaraz wracam tu do łazienki, robię demakijaż i jak zrobię demakijaż, to jeszcze przyjdę właśnie Wam coś powiedzieć a propos demakijażu. Wiecie co, czekajcie, postawię Was na innym kremie. Ach, słuchajcie, dobra wiadomość. W sobotę, czyli pojutrze, muszę zejść tylko jeszcze do Matiasa, zapytać się, czy będzie w stanie się zająć Milanem przez cały dzień, przez te dwanaście godzin, bo w sobotę będę miała dzień próbny, słuchajcie. Um, więc w sumie mogę Wam szybko powiedzieć, co to za praca. To jest praca, słuchajcie, jako osobisty asystent osoby niepełnosprawnej. Czyli jest to kobieta, która siedzi na wózku, nie może chodzić, nie może stać. Mówi, e, w głowie jest normalna, tak? Ale no jest niestety chora, ma tam e, jakąś straszną chorobę, ja już nie pamiętam, jak ona się nazywa, bo takich rzeczy moja, mój mózg nie chce, nie chce kodować. E, no i praca wygląda na tej zasadzie, że przez pięć dni pracujecie po dwanaście godzin, potem macie pięć dni wolnego. Urlopu macie dwadzieścia dziewięć dni w roku, mogę brać kiedy chcę. Um, zarobek jest niesamowicie dobry, niesamowicie dobry. Um, no i jak wygląda taki dzień, wiecie, ona ma wszędzie jakby te takie lifty do, do podnoszenia. Um, um, te lifty do podnoszenia, w sensie, że z łóżka nie musicie jej nosić, tylko po prostu jakby winda ją nosi, tak? No jedynie co, no to trzeba jej pomóc tam, wiecie, rano przy pielęgnacji, um, podać jej leki, zrobić jej śniadanie, um, różne inne rzeczy, czy tam pomóc przy jakichś biurowych, czy do urzędu z nią jechać, czy na e, terapię, czy tu, czy tam, um, na kabarety, do teatru, do kina i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście wszystko to ona płaci. Do tego macie, wiecie, też posiłki, w sensie śniadanie i obiad, kolację i, i, i um, chodzicie z nią na spacery, to tu, to tam, wiecie, żadna jakaś tam ciężka e, praca. Także mówię, pracuje się pięć dni, pięć dni wolnego, pięć dni pracy, pięć dni wolnego. Oczywiście też przez święta, przez, przez weekendy, ale wiecie, ja jestem tego nauczona, bo ja we wszystkich poprzednich pracach, gdzie bym nie pracowała, zawsze pracowałam tak, że i święta, i weekendy. Oczywiście tutaj jest, wiecie, na tej zasadzie, że na przykład jeżeli y, będę chciała, hmm, chciałabym w okresie świąt Bożego Narodzenia, nie wiem, wyjechać gdzieś na przykład do domu czy gdziekolwiek, No to wtedy muszę pracować w Sylwestra, albo w Sylwestra mam wolnego, a pracuję przez okres świąteczny. I tak samo e, święta wielkanocne, a Pfingsten. Pfingsten to są zielone świątki, chyba tak. E, pamiętam, że kiedyś coś przetłumaczałam, także, także raz tak, raz tak, wiecie, można wybierać. No i e, generalnie e, no powiem Wam, że tak jak Wam mówiłam, w razie czego mogę Milana wziąć ze sobą. Wolę tego nie robić, tak, ale taka opcja istnieje, jeżeli no naprawdę nie miałabym z nim co zrobić, że Matias by się nie mógł nim e, zająć. I powiem Wam szczerze, że no muszę iść się go teraz zapytać, czy on w sobotę mi się nim zajmie, dlatego że no w sobotę mam mieć ten dzień próbny. I generalnie Konik, właśnie ta kobieta, ona miała, ona mi powiedziała, że ona się do mnie do jutra odezwie, a przedtem mi napisała, bo ona ze swoją asystentką, z którą właśnie ja bym na zmianę pracowała, e, napisała mi, że e, ze wszystkich osób, z którymi się dzisiaj spotkały, to ja im po prostu byłam dla nich najsympatyczniejsza, dlatego em, stwierdziły, że żebym spróbowała, zobaczyła, czy, czy to będzie dla mnie i tak dalej. Ale powiem Wam, że przepraszam, że tak to teraz powiem, ale za taką kasę, jaką oni płacą, to byłabym głupia, jakbym powiedziała nie. Naprawdę, słuchajcie. Tym bardziej, że wiecie, no jak mówię, to nie jest, wiesz, wiecie, to nie jest, że jakąś osobę, która tylko leży już i nie jest, wiecie, yy, już przy swoich myślach yy, czy zmysłach, yy, że taką osobą się opiekujecie, bo takie no niestety też są i ona kiedyś też taka będzie i ona sobie zdaje z tego sprawę, ta kobieta ma pięćdziesiąt trzy lata i no niestety ta choroba jest taka, że zamiast postępować, że lepiej może być, to niestety to się pogarsza cały czas, aż w końcu dojdzie do tego momentu, że ona dwadzieścia cztery na dobę będzie potrzebowała opieki. Na razie potrzebuje tej opieki przez dwanaście godzin dziennie, ale kiedyś będzie tak, że ona będzie już jak warzywko, niestety, no. Przykro mi o tym mówić, no ale niestety taka kolej rzeczy, tak? Każdy z nas kiedyś taki będzie, w sensie każdy z nas kiedyś będzie już w takim wieku, że nie będzie nikt nic mógł sam zrobić i tak dalej. Miejmy nadzieję, że każdy z nas dożyje porządnego wieku, tak? No, także, o Jezus, cieszę się jak nie wiem, słuchajcie, naprawdę, cieszę się, że do, dostała mi, została mi, zostało mi dane mieć tą szansę. No, a co chciałam wam wcześniej powiedzieć, to, ale przypomniało mi się, że ja już wam chyba mówiłam odnośnie tego balsamu Radiance Cleansing Balm z Beauty of Joseon. Słuchajcie, ile bym go nie używała, jeszcze raz wam powtórzę, bo nie wszyscy oglądają e, wszystkie filmiki. Ile bym nie używała tego balsamu, mniej, więcej, nie wiem, jeszcze dodała, nie dodała i tak dalej, on mi wiecznie, słuchajcie, zostawia Na oczach mgłę. Naprawdę, nawet przy malutkiej ilości. Powiem Wam, że to mnie drażni. I cieszę się, że kupiłam go za cenę, nie wiem, ośmiu czy tam dziesięciu euro, a nie za cenę taką, jaką kosztuje dwadzieścia, dwadzieścia pięć euro czy coś koło tego, czy nawet więcej, bo chyba bym w szał wpadła. No ale nic, na zapasach mam jeszcze Geek and Gorgeous i Sanę nową, którą w sumie też moglibyśmy przetestować następnym razem. Przy okazji, jak będę pomalowana. I jeszcze jakieś mam. I The Body Shop, także jeszcze mam trzy na zapasie. No. Dobra, kochani, słuchajcie. Coś jeszcze chciałam Wam powiedzieć, ale nie wiem co, dlatego... Um... A, już wiem co. Przypomniało mi się. Bo widzieliście, że kupiłam dzisiaj ten e, filtr w sprayu. Wiecie co? Ja używam cały czas teraz tego e, Sundance Antioxidant e, serum przeciwsłoneczne z filtrem U V A pięćdziesiąt plus. To jest z anti-age kompleksem, ale słuchajcie, to ma pojemność ilu? trzydziestu, trzydziestu mililitrów, ale niestety problem jest taki, słuchajcie, właściwie są dwa problemy. Jak zaczynam się pocić, to oczywiście pocę się też na twarzy, a on jest niewodoodporny, więc spływa mi poniekąd z tej twarzy. To jest pierwszy minus. I drugi minus jest taki, że ja mam wrażenie, że moja skóra po nim nie, pod nim nie oddycha. Tak jak wiecie, jakby taka warstwa była i, i to mi nie bardzo się podoba, więc podejrzewam, że po prostu zużyję do ciała i, i tyle będzie, bo no nie podoba mi się coś takiego. No ale nic, dobra, słuchajcie. Ja teraz lecę do Matiasa. Z Wami widzę się niebawem w kolejnych filmikach, także zapraszam Was bardzo gorąco. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!